Kochani, w dzisiejszym odcinku nagrałam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Dobra, cześć kotki. Dobra, ej, kotki sobie tutaj ładnie siedzą. Teraz tak, weźmy kotki i Lily i pojedźmy na górę, gdzie ją położymy. Ja się przebiorę. I tam sobie już odpoczniemy dzisiaj. Trzeba ją nakarmić w ogóle, więc to dzisiaj na pewno zrobimy. Dobra. Weźmy ją. Okej. Niech sobie tutaj kotki siedzą, jeśli chcą. Oczywiście nie muszą, ale jeśli chcą, to mogą sobie tu siedzieć. Dobra. Okej, chodźmy. Dobra, najpierw ją nakarmimy. Okej. Tutaj jeszcze mamy jej smoczek. I ją tutaj położymy. Tutaj na razie zabawki odłożymy. Jejku, jaka słodka. Dobra, teraz ty się przebierz coś wygodniejszego, bo na pewno nie uwierzę, że to jest wygodne. Heh, nawet bym tak nie powiedziała, bo no nie jest wygodne. No właśnie, a po co siedzieć w czymś niewygodnym? Nie mam pojęcia. No właśnie, teraz sobie tu podpoczywamy z naszymi kotkami, bo przecież dalej je kochamy. No właśnie. Nie wierzę, nie mogę wierzyć, że ludzie czasami po prostu mają dziecko i już potem zapominają o swoich zwierzętach. No właśnie, bardzo to jest takie niefajne. My nie zapomnimy o naszych kotkach, bo są takie słodkie i będą kiedyś kotkami Lili, jak już dorośnie. No właśnie, właśnie. Ojejku, moje słodziaki. No. Kilka godzin później. O, co się dzieje? Chodź szybko, szybko, mała płacz. Chodź, kotki, weźmiemy was szybko z balkonu. I już idziemy do małej. Słodziaki. Albo wiecie co, możecie sobie iść do naszego łóżeczka. Dobra, chodź malutka. Ułożymy. Ej. Okej. Okay. Sprawdź, czy jest dobre, jest dobre, dobra. Smoczek. Jeszcze. Super. I już, już. Zostawimy ci taką lampeczkę. Dobra.
Uff, to było wyczerpujące, no. Dobra, czekaj, usiądę sobie, niech kotki jeszcze chwilę sobie śpią. Poglądam sobie i sprawdzę sprawdzam wiadomości. Okej, a ja się w międzyczasie ubiorę. Jeszcze w ogóle trzeba dokupić fotelik taki dla dziecka i do auta i wózki. No tak, to tak, ale to już z mamą się teraz wybierzemy. No tak, to tak. Uff, jeszcze sprawdzę, czy sobie śpi. Śpi. Jakiś słodki jest ten jej pokoik. Jeszcze zamknę tutaj, czekaj, sprawdzę, czy wszystko jest tutaj dobrze. Okej. Hmm, zostawię oświetlenie basenu. A, dobra. Myję buzię. Nie podglądajmy. Mhm. Ręce w buzi jeszcze. Taki sekret, dobra. Mm. Okej. I chodźmy, dobra, teraz już jest wszystko dobrze, chyba możemy iść spać. Mała śpi. No dobra, to odstawmy tu kitki małe, słodkie. I się połóżmy. Można się położyć spać. Kilka godzin później. No, dobra, pójdź, chodźmy. Usiądźmy tu, weźmy małą. Dobra, potrzymaj smoczek. Zagrzeję butelkę. Dobra, sprawdzam, jest super. Dobra, pokarmę ją trochę. Okej, dawaj, patrzymy książkę. Bla, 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 bla. I koniec. Okej. Zobacz, jaka słodka zabawka, zobacz. Dobra, daj jej smoczkę, jeszcze niech się jej odbije. Okej, już. No już. Okej, chyba już wreszcie możemy iść spać. No właśnie. Zostawimy sobie już to. A jeśli taka historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę się z wami już na samym filmiku. Pa, pa!